Kupiłem takie specjalne żarówki, żeby kierunkowskaz działał jako światło dzienne w tym aucie, ale napotkałem parę problemów. Zacznijmy od początku i co było w środku opakowania. Dobrze opakowane, ciasno i nie wychodzi, więc dobrze. Głównie plątanina kabli i dwie żarówki. Tutaj mamy dwie końcówki na kablu. Zestaw kabelków do podłączenia. Dwa pomarańczowe chyba oporniki i pomarańczowo-białe żaróweczki. Aha, i nie zapominajmy o trytytkach. W ogóle pierwszym pomysłem było, żeby tutaj wyciąć jakieś dziurę i wstawić te światełka LED. Dzienne. I teraz tak, ta wiązka kabli ma dwie wtyczki i na końcu ma kabel do podłączenia do zasilania. I każda z żarówek ma swoją wtyczkę. Jedna, druga. I teraz tak, w tym aucie żarówki są schowane za taką zakrywką. Tak. Wyjmujemy ją, żeby mieć dostęp do żarówek. Wyjmujemy żarówkę i oprawkę kierunkowskazu. Następnie z oprawki żarówkę. Porównujemy, czy nam wszystko pasi. I teraz tak, ta nowa żarówka wchodzi w zasadzie tylko na wcisk w miejsce w poprzedniej żarówki. Później tą końcówkę w oprawkę. Ale u nas okazało się, że to nie do końca pasuje, więc jakoś tam na wcisk weszło. Następnym krokiem sprawdziliśmy, czy to w ogóle działa, więc podłączyliśmy tak na krótko. I co? LED nas oświecił! W ostatecznej formie ma to działać tak, po zapaleniu stacyjki będzie świecił LED, a jak będzie kierunek się włączał, to będzie się wyłączał. I oczywiście migał kierunek. A, żeby przeprowadzić kable, to trzeba by małe modyfikacje zrobić w oryginalnym tym zakrywce. Oczywiście nie obyłoby się bez problemów. Oporniki bardzo się grzały, chociaż może tak to jest normalnie. I dodatkowo kierunek jak miał działać, czasem nie działał, nie wiadomo czemu. A czasem świecił LEDem, kiedy powinien migać. Albo przestawał migać. Ja mam wrażenie, że brakowało tam w zestawie jakiegoś przekaźnika, ale nie wiem, dajcie znać. Elo.
Po co jest ten kabel?